Jesteśmy różni, ale nie wiemy jak bardzo. Optymistycznie zakładamy, że trochę. Olga Tokarczuk. Nazywam się Jadwiga Korzeniewska, a to jest podcast Bez zadyszki. O nawykach, dobrej motywacji i produktywności po swojemu. Zapraszam. Cześć. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o jednej z moich ulubionych typologii motywacji, czyli o podziale na motywację strategiczną oraz na motywację instant. Przed nami czwarty odcinek, w którym na tapet weźmiemy podział motywacji ze względu na jej źródło. To jest w zasadzie mm, jeden z takich z najbardziej znanych podziałów, choć omówimy też pewną pomijaną odnogę. Dobra, koniec z tą <laughs> aurą tajemniczości. Dziś porozmawiamy po prostu o motywacji wewnętrznej, zewnętrznej i społecznej. I to właśnie ta ostatnia z nich jest najczęściej pomijana. Z kolei zaś motywacja zewnętrzna bywa sprowadzana do systemu nagród i kar, co też jest dość krzywdzące, ale po kolei. Znasz ten stan, w którym aż rwiesz się do działania? Ten stan, kiedy sama myśl o tym, że masz się za coś wziąć, sprawia, że po prostu no praktycznie czujesz motyle w brzuchu. Czujesz takie podekscytowanie. Mam nadzieję, że to nie jest u ciebie rzadki stan, ponieważ on świadczy mm, zwykle o tym, że mamy właśnie optymalny bądź wysoki poziom motywacji wewnętrznej. Ten stan sprawia, że właśnie samo podjęcie się danego działania sprawia nam przyjemność i przynosi satysfakcję, daje poczucie sensu. Rzadko potrzebujemy wówczas jakichś zewnętrznych zachęt czy bodźców, żeby się podjąć danej czynności. To są te momenty, te czynności, gdy działamy w oparciu o nasze wartości, wypełniamy swoją misję czy, czy realizujemy wizję. I dla jednego to będzie rekreacyjne bieganie, dla jednego to będzie rekreacyjne bieganie, dla drugiego mistrzostwo w turnieju planszówek, dla trzeciego założenie rodziny. I budujące jest to, że każdy z nas ma coś w tym worku motywacji wewnętrznej. Problem zaczyna się wtedy, gdy inni ludzie chcą do naszego worka pakować swoje szpargały, bo uważają, że jeżeli dla nich jest ważny bób, humus i włoszczyzna, to dla nas też musi to być ważne.
Jestem osobą bezdzietną z wyboru, od piętnastu lat żyjącą w niesformalizowanym związku z bardzo fajnym i bardzo dobrym człowiekiem. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, żyjemy w środku Europy. Do tego mamy też wolną wolę, więc można by pomyśleć, że co komu do tego, jak jakaś ja sobie układa życie.
Surprise, motherfucker.
To jest generalnie temat rzeka, ile można się o sobie dowiedzieć od innych ludzi i jakże często zupełnie obcy ludzie zawłaszczają sobie prawo do stanowienia o tym, co jest dobre i właściwe dla ogółu ludzi. Ale zostawmy to na inną okazję. W każdym razie to jest moment tego odcinka, w którym cała na biało wkracza motywacja społeczna. Jest ona specyficzną odmianą motywacji zewnętrznej, czyli tej, gdzie to zewnętrzne bodźce na nas oddziałują, byśmy się zmotywowali do podjęcia, kontynuowania czy też ukończenia działania. W przypadku motywacji społecznej tym zewnętrznym bodźcem jest drugi człowiek. Człowiek, który stara się wywrzeć na nas wpływ. Może to robić na wiele sposobów, na przykład mm, poprzez bycie dobrym przykładem, za którym chcemy podążać, czy też poprzez wspieranie nas w momentach kryzysu na mm, drodze do naszego celu. Ale może także stosować szantaż emocjonalny, próbować nami manipulować albo wywierać na nas presję w rodzaju weź się za siebie, bo zobacz, jak ty wyglądasz. Więc jak się pewnie domyślasz, motywacja społeczna jest trochę jak doktor Jekyll i mister Hyde. Teraz wychodząc z założenia, że narzędzia motywacji zewnętrznej, w tym również społecznej, mają um, służyć do tego, aby pobudzić naszą motywację wewnętrzną, to szantaże, słowne utarczki, stawianie ultimatum i tym podobne duperele nader, nader często przynoszą skutek odwrotny od zamierzonego. U niektórych z nas, co prawda, obudzi się tak zwany syndrom Polaka, czyli ja nie zrobię, ja nie schudnę, nie rzucę palenia, nie przebiegnę pięciu kilometrów, to potrzymaj mi ten napój bezalkoholowy i patrz. Jednak reszta z nas pójdzie w bunt, czyli im bardziej inni na mnie naciskają, że mam coś zmienić lub coś zrobić, tym bardziej ja będę się wobec tego pomysłu buntować. To jest taka taktyka w stylu na złość babci odmrożę sobie uszy.
A to i tak pod warunkiem, że osoba, na którą wywiera się wpływ, w ogóle sama dostrzega potrzebę zmiany i przyczyny sytuacji, w której się znalazła. Bo gdy dana osoba tego nie dostrzega, gdy uważa, że to działania innych ludzi, a nie jej własne stanowią problem, to będzie iść w zaparte. Będzie stawiać siebie w roli ofiary, na którą wszyscy się uwzięli, wszyscy przeciwko niej się sprzysięgli. I to jest ogromny problem w przypadku nawyków, które przeradzają się w uzależnienie. Nader często żadne rozmowy, żadne szantaże, żadne ostatnie szanse nie pomogą, dopóki osoba uzależniona sama nie sięgnie własnego dna. I tu warto nadmienić, że to dno może być na innej głębokości dla różnych osób. Nie da się pomóc komuś, kto sam tej pomocy nie chce przyjąć. I to niezależnie od tego, z jakiego powodu odmawia przyjęcia tejże pomocy. I tyle. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tej, do tej pozytywnej twarzy motywacji społecznej. Osobom, które wspieram w zmianie nawyków na dobre, zawsze rekomenduję poszukania przyjaciół swojej zmiany. To niekoniecznie są tacy nasi codzienni przyjaciele, tylko to są sojusznicy naszych celów. Taki sojusznik naszego celu może przyjąć najczęściej jedną z trzech ról. Pierwsza to jest sojusznik działający, czyli ktoś, kto ma podobne cele do naszych i chce razem z nami wejść w proces zmiany. Druga to sojusznik zagorzały fan, czyli ktoś, kto będzie nam kibicował i kto będzie w nas wierzył, niezależnie od tego, co się będzie działo, niezależnie od tego, jak bardzo nam nie pójdzie i tak dalej. Trzecia to sojusznik trener, czyli ktoś, kto będzie nas szturchał mentalnym kijkiem i mówił: nie ma, że ci się nie chce, Kowalski, wstawaj i rób mi tu pięć okrążeń, ale migiem. I teraz każda z tych ról jest użyteczna. Każda z nich sprawdzi się, tyle że na innym etapie naszej drogi do celu. Sojusznik działający nakręci nas do działania zarówno w duchu kooperacji, jak i rywalizacji. Jeśli działający sojusznicy zdają sobie nawzajem raporty z tego, co zrobili i jak im idzie, to dla wielu osób może to stanowić taki dodatkowy bodziec wspierający, że po pierwsze nie jestem sama lub sam w tym procesie zmiany, a po drugie będzie mi źle z tym, że muszę zaraportować na przykład niewykonanie jakiegoś, jakiegoś zadania mojemu sojusznikowi. Więc zaprę się, a zrobię.
Sojusznik zagorzały fan zaopiekuje się nami, kiedy będziemy mieć na przykład doła z powodu kryzysu czy, czy porażki. On nas wesprze dobrym słowem, dobrym gestem, poklepie nas po ramieniu. Z kolei sojusznik trener nie pozwoli, byśmy z tego małego doła zrobili kanion rozpaczy. On nam przypomni o naszym celu i o tym, że mamy wracać po tym zaopiekowaniu się sobą na tory działania. Warto zatem zadbać o to, by mieć w swoim narożniku przynajmniej po jednym sojuszniku z każdej z tych kategorii. Natomiast warto pamiętać, że przekaz myśli nie działa. Gdy potrzebujesz wsparcia lub pomocy, to musisz jasno komunikować, co i od kogo potrzebujesz otrzymać. Co równie istotne, musisz także wziąć na, na klatę taką ewentualność, że tego nie otrzymasz, czyli szanować też granice innych ludzi. Została nam do omówienia jeszcze motywacja zewnętrzna, jakże często właśnie sprowadzana do systemu kar i nagród, o czym wspominałam na początku. W przypadku motywacji zewnętrznej bazujemy na zewnętrznych bodźcach, dzięki którym chcemy zachęcić siebie do działania, a docelowo tak naprawdę chcemy podnieść poziom swojej motywacji wewnętrznej. I to jest bardzo ważne, by z dobrodziejstw motywacji zewnętrznej korzystać przede wszystkim wtedy, gdy nasza motywacja wewnętrzna leży i kwiczy. Bo jeśli poziom naszej motywacji wewnętrznej jest ok, to z motywacją zewnętrzną nie ma co, nie ma co przesadzać. Wiesz już, że w ramach motywacji zewnętrznej bodźcami mogą być nagrody, kary, a nawet inni ludzie. Natomiast w tym repertuarze bodźców są dwie kategorie, które często umykają naszej uwadze. To są miejsca, które odwiedzamy i przedmioty, z których korzystamy. Przedstawię Ci teraz kilka hipotetycznych sytuacji. Pierwsza. Mam postanowienie, by nie jeść słodyczy. W drodze do pracy mijam cukiernię, z której rozchodzą się wspaniałe zapachy. Druga. Chcę rzucić palenie. W przerwie w pracy zjeżdżam z ziomeczkami do palarni, żeby pogadać. Trzecia. Zamierzam codziennie jeździć na rowerze stacjonarnym. Rower ten stoi w garażu, do którego, aby się dostać, muszę przejść przez cały dom.
Czy w tych sytuacjach ułatwiam sobie sprawę, czy ją utrudniam? Wracamy tu tak naprawdę do tego, o czym mówiłam w pierwszym odcinku poświęconym e, filozofii hustle. Jesteśmy mistrzami w utrudnianiu sobie, bo jest jakieś mocne przekonanie w narodzie, że trzeba się natrudzić, że musi być ciężko, że bez wysiłku takiego, że pęka ci żyłka na czole, to się w ogóle nie liczy. Wprowadzanie zmian, zwłaszcza na początkowym etapie, kiedy wszystko jest takie nowe i, i dziwne i czujemy się mm, nie na miejscu, już samo z siebie to jest po prostu trudne. To po co sobie jeszcze komplikujemy? <laughs> Czy nie lepiej jest do pracy przejść się inną drogą, nie zjeżdżać do palarni dla towarzystwa, a rower wstawić do domu? Wpływ na to, ile alkoholu wypijemy, może mieć wielkość szkła czy kieliszka, z którego pijemy. Podobnie jest z jedzeniem, bo lubimy cały talerz załadować jedzeniem, a od dzieciństwa wpaja nam się, że trzeba zjeść wszystko, co ma się na talerzu za zdrowie całej rodziny, a w ogóle w Afryce to głodują dzieci. Więc kto by nie zjadł całego obiadu? Na to, ile wydamy na zakupach, wpływ może mieć to, czy płacimy kartą, a więc kawałkiem plastiku, czy gotówką, która mocniej jest zakorzeniona w naszych głowach jako faktyczny, realny pieniądz. To wszystko są czynniki zewnętrzne, które wywierają na nas wpływ każdego dnia. Dopóki nie zaczniemy sobie zdawać sprawy z tego, to nie ma mowy o tym, abyśmy przejęli kontrolę nad tym obszarem naszego życia, na który faktycznie mamy wpływ. Aby było to możliwe, potrzebujemy podejść do motywacji holistycznie. Na zakończenie naszego spotkania mam dla Ciebie tym razem dwa pytania coachingowe. Pierwsze, gdzie są źródła Twojej motywacji? I drugie, co z tego odcinka bierzesz dla siebie? To tyle na dziś. Dzięki Tobie wiem, że tego podcastu słuchają przynajmniej cztery osoby. Ja, montażysta, moja mama i Ty. Jeśli treść tego odcinka była dla Ciebie wartościowa i użyteczna, polub go, podziel się nim w mediach społecznościowych, szepnij dobre słowo ziomkom. Dzięki za dziś i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Bez zadyszki.